Cześć, tu Inu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki oto filmik. Ale zanim zaczniemy, to intro. Jeszcze na samym początku chciałabym Was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, bo zauważyłam ostatnio w statystykach, że aż 80% wyświetleń moich filmów pochodzi od osób, które mnie nie subskrybują, więc kliknijcie w ten czerwony guziczek i będziecie ze wszystkim na bieżąco. Też możecie od razu nacisnąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Dobra, a teraz przejdźmy do filmiku ze ściąganymi swetrami. Może on się wydawać trochę skomplikowany, ale uwierzcie mi, tam jest kilka takich prostych zasad, które zaraz Wam tutaj pokażę. Pierwsze co, to na początku musimy sobie przygotować właśnie jakieś ciuchy, które będziemy ściągać z siebie. Ja przygotowałam sobie sweterki w swoich ulubionych kolorach. Są odcienie żółci, różu i takie brązy i pomarańcze. Właśnie idealnie będą pasować teraz do jesiennego klimatu. Co najważniejsze, to te swetry albo jakieś inne bluzki muszą być w innych kolorach, muszą się różnić totalnie od siebie, bo jeśli będą podobne, to nie będzie po prostu tego efektu, takiej tej zmiany szybkiej. Ja to będę nagrywać kamerką i potem obrabiać w profesjonalnym programie do montowania, ale też możecie zrobić to po prostu telefonem i zmontować sobie w jakichś prostych aplikacjach na telefon. W tym projekcie na pewno trochę trzeba się poruszać, bo będziemy się przebierać wiele razy. Najważniejsze będzie to, żeby trzymać naszą pozycję ciała w tym samym miejscu, w takim samym ułożeniu jak wszystkie inne kadry. I druga najważniejsza rzecz to po prostu odpowiednie później przycięcie, zmontowanie filmiku i przyspieszenie. Pierwsze co, to oznaczam sobie miejsce na podłodze, gdzie będę dokładnie stała przez cały, cały projekt. Dobra, jestem w moim pierwszym swetrze i tutaj zacznie się już zabawa. Okej, teraz żeby się magicznie zmienił nasz sweter, to musimy w naszym pierwszym wdzianku pociągnąć go za jakieś miejsce na swetrze. Ja sobie akurat wybieram tutaj to ramię i potem trzeba tego pilnować, żeby ciągle robić to w ten sam sposób, w tym samym miejscu, więc ja sobie decyduję, że będę ciągnąć tutaj za ten skrawek. Ok, czyli nagrywam się właśnie w tym swetrze i teraz ciągnę. I tu jest cięcie. I teraz przychodzi pora na zmianę swetra. Następny sweter mam różowy, żeby był fajny kontrast między tymi zmianami. I teraz trik polega na tym, że kładę sobie ten sweter na siebie i tak jak ciągnęłam wcześniej tutaj za to ramię, to teraz tak jakby z siebie zrzucam ten sweter, tylko jak mam go położonego na siebie. Czyli robię coś takiego i potem to przyspieszamy i jest ta iluzja ściąganego swetra. I teraz pora znowu na zmianę swetra. Następny będzie brązowy sweter, więc narzucam go szybko.
Dobra, to jest ten wcześniejszy kolor, czyli przykładam go do siebie i teraz ściągam tak samo ten sweter, tutaj pociągając za bok i zrzucam. I teraz następne od razu łapię i też ciągnę. Możecie to robić teraz w nieskończoność i użyć tyle ciuchów, ile chcecie. Ja akurat użyłam swetrów, bo sweter to jest temat na naszej kreatywnej środzie, którą organizuję na Instagramie. Jeśli nie wiecie, co to za akcja, to serdecznie Was zapraszam. To jest właśnie taka cotygodniowa zabawa, gdzie co tydzień podaję nowy temat i po prostu się tak twórczo w nim spełniamy. Zaraz pokażę Wam jeszcze, jak to odpowiednio zmontować, gdzie uciąć, żeby nam to fajnie wszystko wyszło. Ja swój filmik będę montować w Premierze, ale będziemy używali takich totalnie podstawowych funkcji, więc każdy, nawet darmowy program albo aplikacja na telefon sobie poradzi. Pierwsze co, to zgrywam cały filmik, u mnie to jest właśnie 6,5 minuty, gdzie się przebieram, wszystko jest po prostu nagrane na jednym kadrze. I teraz będę wycinała te momenty, gdy się przebieram i odpowiednio łączyła to, co mi zostanie. U mnie filmik zaczyna się, że wchodzę w kadr i macham i dopiero wtedy właśnie łapię za ten nasz sweterek i będę ciąć tutaj. Będę ciąć w tym momencie, gdzie akurat tutaj sięgam ręką. I teraz lecimy sobie dalej. Dobra, tu się będę teraz przebierała, więc to musimy wszystko przegonić. Założyłam nowy sweter i przykładam ten żółty, wcześniejszy. I teraz będę cięła właśnie w tym momencie, gdzie trzymam rękę w tym samym miejscu, co przed chwilą, czyli tnę i wyrzucam. I łapię tutaj z powrotem, czyli cofam się delikatnie i też tutaj tnę, gdzie złapałam ręką. Dobra, i wyrzucam po prostu ten cały tutaj moment, jak się przebierałam i łączę ze sobą. I mamy coś takiego w tym momencie. Dobra, macham sobie. O, i super. Łączy nam się i teraz znowu łapię sweter, ten różowy i przyszła pora na ściągnięcie różowego i założenie następnego, więc mam na sobie ten brązowy i przykładam stary, czyli różowy i ściągam. Dobra, czyli będziemy ciąć tutaj. Wyrzucamy moment przebierania się i tutaj teraz znowu łapię i ucinam i przyciągam. Sprawdźmy, jak to wygląda. Macham sobie, ściąga się jedno. Łapię, ściąga się, dobra, super. No i teraz musimy lecieć sobie dalej, czyli teraz będę ściągała znowu brązowy, zakładała kolejny. I tak teraz trzeba to ucinać wszystko w kółko, aż nam wyjdzie to, co chcemy. I tutaj mam już gotowy projekt, przyspieszone wszystko razy 300 i tak się to prezentuje.
Dajcie koniecznie znać, czy spodobał Wam się filmik, czy właśnie spróbujecie może zrobić swoją wersję. Jeśli tak, to oznaczcie mnie koniecznie na Instagramie, żebym mogła zobaczyć. Zostawcie kciuka w górę, komentarz i subskrypcję, to jest mega ważne, bo niedługo będzie nas tutaj 1000 i zbieram do tej okrąglutkiej liczby i już planuję jakiś fajny, specjalny filmik na tę okazję. I widzimy się już niedługo, pa pa!